Jak czytać 12-24 książki rocznie albo więcej, dzięki temu, że wprowadzisz jeden prosty nawyk, który będzie Ci towarzyszył każdego dnia i uwaga, będzie wymagał od Ciebie tylko 15 minut. Po co w ogóle czytać książki? No chyba nie muszę nikomu tłumaczyć. Chociaż w dzisiejszych czasach może trzeba. Biorąc pod uwagę, jak wygląda czytelnictwo w Polsce, to kiepsko. <laughs> Dobrze, więc mam na myśli oczywiście książki biznesowe, książki psychologiczne, książki rozwojowe, generalnie takie, które będą podnosić też Twoje kompetencje w obszarze, w którym działasz, w którym pracujesz, pozwolą Ci stać się ekspertem. I o co chodzi? No być może już sobie pokleiłaś, pokleiłeś z tego, co powiedziałam na samym wstępie, czyli żeby czytać 12, 24 i więcej książek rocznie, wystarczy wprowadzić nawyk 15-minutowego czytania dziennie. Dokładnie tak. Jeśli mówisz, że nie masz czasu czytać książek, że nie masz czasu się rozwijać, nie masz czasu po prostu na to, żeby przeznaczać godzinę dziennie na czytanie, bo bardzo często my chcemy od razu godzinę czytać. I faktycznie wygospodarować godzinę dziennie może być na początku ciężko, chociaż ja ze swoimi klientami zazwyczaj podczas jednej sesji odzyskuję przynajmniej 2 godziny każdego dnia i tak układamy ich plan działania, żeby mogli te 2 godziny mieć dla siebie. No ale jeżeli oczywiście Ty nie chcesz skorzystać z sesji, z konsultacji ze mną, to możesz po prostu wygospodarować sobie 15 minut. I 15 minut to już jest w stanie wygospodarować każdy, bo pewnie tyle przynajmniej spędzasz z telefonem komórkowym w dłoni każdego dnia. I oczywiście można dalej siedzieć z telefonem, można dalej scrollować. Twoja brocha, co zrobisz ze swoim czasem. Natomiast jeżeli chcesz zrobić coś, co Ci przyniesie korzyści długoterminowe, to zapraszam serdecznie do tego, żeby poświęcać, tak jak powiedziałam, 15 minut dziennie, nie poświęcać, przeznaczać 15 minut dziennie na czytanie papierowych książek. Można oczywiście e-booki i tak dalej, natomiast ja jestem zwolenniczką papieru, daj znać, czy Ty też. Jeśli tak, to widzimy się w komentarzach, a jak nie, to też daj znać, czy wolisz papierowe, czy wolisz elektroniczne książki. I ja w ten sposób przeczytałam w ciągu 5 miesięcy 12 książek. Jedno oczywiście cieńsze, drugie grubsze.
I co po prostu tak codziennie przed snem, zamiast siedzieć z telefonem komórkowym, to brałam książkę i czytałam. Także wiem, że ten sposób działa, mam go sprawdzony, przetestowany, dlatego dzisiaj się tym z Tobą dzielę. Polecam, rekomenduję. Daj znać, czy dołączysz do wyzwania książkowego 12 książek w rok albo 15 minut dziennie. Po prostu 15 minut dziennie. Okej, i tyle w dzisiejszym vlogu. Zostawiam Cię z tym do przemyśleń własnych, do podzielenia się też w komentarzu Twoimi refleksjami, a może masz jakąś fajną książkę do polecenia? Tak jak powiedziałam, ja to tak rozwojowe, psychologiczne, biznesowe, a to są tematy, które mnie interesują. Beletrystyki generalnie nie czytam, bo mi szkoda czasu. <laughs> Dawno, dawno temu coś tam czytałam, ale aktualnie czytam to, co jest mi po prostu potrzebne, przydatne w tym, co robię, po to, żeby moim klientom pomagać jeszcze lepiej, na jeszcze wyższym poziomie w ich działalności. Także zapraszam Cię serdecznie do sekcji komentarzy i do zobaczenia. Trzymaj się. Widzimy się w kolejnym vlogu, także pamiętaj, żeby również zaobserwować moje konto. Cześć!